Czy wiesz, co dzieje się z duszą w momencie, gdy płomienie pochłaniają ciało? To, co odkryjesz za chwilę, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie śmierci. Naukowcy i badacze zjawisk paranormalnych przez dekady próbowali rozwikłać tę tajemnicę. Ale to, co zarejestrowano podczas jednej z kremacji w 2019 roku, wstrząsnęło całym światem nauki. Kamera termowizyjna zarejestrowała coś niewyobrażalnego. W momencie, gdy temperatura osiągnęła 800 stopni Celsjusza, detektory elektromagnetyczne zaczęły szaleć. Energia o nieznanej częstotliwości wydobywała się z ciała, tworząc wzory, które nie powinny istnieć. Czy to była dusza opuszczająca fizyczną powłokę, czy może coś znacznie bardziej przerażającego? Eksperci mówią o ostatnim ruchu, zjawisku, które może udowodnić istnienie życia po śmierci. Ale ostrzegam cię, prawda może być bardziej niepokojąca niż myślisz. Ten materiał zmieni twoje życie na zawsze.